Dzień dobry, koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pozdrawiam tych, którzy w szale przygotowań przedsylwestrowych znaleźli czas, żeby obejrzeć ten filmik. No i tym razem oprócz życzeń, które na końcu, kilka słów ode mnie, kilka zdań, takiego podsumowania roku, spojrzenia na to, co działo się na polskim rynku komiksowym, ale też w Egmoncie w minionym roku. Tak trochę z wewnątrz, no bo jeszcze przez kilka miesięcy mijającego roku w Egmoncie pracowałem, i trochę z zewnątrz, bo już w nim nie pracuję. Ten rok nie był idealnym rokiem dla wydawców w ogóle, także dla wydawców komiksów. Wprawdzie ceny papieru przestały rosnąć tak szybko, jak rosły w latach poprzednich, to jednak wciąż rosną i to skutkuje tym, że przecież nie tylko wydawcy komiksów, ale podnoszą ceny swoich książek, swoich, swoich produktów, to oczywiście ma wpływ na państwa, więc jest tu jakaś stabilizacja, ale e, cały czas e, nie ma spadku i pewnie go już nie będzie. Ten polski rynek książki, rynek komiksu, ale w ogóle rynek książki przeżywa taki czas popandemicznych przemian, negocjacji, dyskusji. Różne rzeczy dzieją się pomiędzy dystrybutorami a wydawcami, pomiędzy wydawcami. A ta zmiana, która nastąpiła w czasie pandemii, kiedy bardzo duża część sprzedaży przeniosła się do internetu, trochę się odwróciła, bo punkty stacjonarne znowu zaczęły pozyskiwać klientów, ale też była w jakimś sensie zmianą trwałą. To wszystko wpływa na to, że ten miniony rok był, myślę, dla większości wydawców, ale także dla Egmontu rokiem takiego ustawiania się w nowych okolicznościach, w nowej sytuacji, otoczenia rynkowego, cen, inflacji i tak dalej, i tak dalej. Nie oznacza to, że Egmont nie galopował, o czym, o czym za chwilę. Z takich zewnętrznych czynników, które myślę, że wpływały mocno na biznes, na postrzeganie komiksów, na kupowanie, na, na ich czytanie, to jest także to, że chyba pewien impet straciły filmy superbohaterskie. Nie mówię, że w zeszłym roku nie było kilku fajnych. Dużą frajdę sprawił mi Spider-Man poprzez multiversum. Podobał mi się też Flash, ale generalnie te filmy już tak nie działają. Seriali jest bardzo dużo, ale chyba nie wszystkie dowożą. Mam wrażenie, że Tajna Inwazja na przykład była bardzo oczekiwanym serialem, a chyba właśnie nie okazała się tak fajna, jak wszyscy się spodziewali. Więc tego jest bardzo dużo, ale filmy kinowe, które są kluczowe dla biznesu właśnie tego superbohaterskiego, nie mają już, nie mają już takiej mocy.
Ale nie był to zły rok. To też trzeba powiedzieć, że dla sprzedaży, dla, dla, dla obrotu, dla wprowadzania nowych serii to nie był zły rok. Wystarczy popatrzeć na to, co się dzieje na rynku. Wciąż pojawiają się tam nowi wydawcy, wciąż launchowane są nowe serie i to nie tylko z tymi największymi, najpotężniejszymi brandami, ale także nowe komiksy wydawane we Francji czy w Stanach. O Japonii już nie wspomnę, trafiają dość szybko na polski rynek dzięki różnym wydawcom. Co działo się w Egmoncie? No, oczywiście z mojego punktu widzenia kluczową zmianą w Egmoncie w tym roku było to, że z końcem czerwca przestałem pełnić funkcję szefa działu komiksów w firmie. To jak Państwo wiecie, to, to nagranie o tym świadczy, wciąż z Egmontem współpracuję w jednej czy dwóch dziedzinach, ale generalnie firma jest już w nowych rękach i dział wydawniczy komiksowy jest w nowych rękach. Myślę, że wszystko to toczy się tak jak trzeba. Wydajemy bardzo dużo komiksów w tym roku. Oczywiście ten plan wydawniczy na drugą połowę roku to była konsekwencja decyzji podejmowanych wcześniej, ale już w przyszłym roku różne nowe inicjatywy i nowe serie, ale też kontynuacje starych serii będą podejmowane już przez nową rękę, która steruje działaniem Egmontu. Był to też rok, pomimo tych kłopotów, czy też trudności, bo kłopot to jest może za duże słowo, które na rynku były, był to też rok dla Egmontu hiperintensywny. Egmont wydał w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim trzysta trzydzieści nowości i około stu osiemdziesięciu dodruków nowych wydań, bo dodrukiem jest de facto kopia poprzedniego wydania, natomiast tutaj bardzo dużo komiksów ukazywało się w jakichś nowych wersjach, w szczególności ze zmienionym I S B N-em i zmienioną ceną, więc trzysta trzydzieści nowości, sto osiemdziesiąt wznowień nowych wydań, pięćset komiksów w tym roku Egmont dostarczył na rynek. To jest ogromne, potężne działanie. Wśród tych komiksów były kontynuacje, reedycje no, klasyków. To jest to, w czym Egmont się specjalizuje, w czym jest bardzo mocny i ma tutaj potężną ofertę. Tintin, Lanfeust, Kajko i Kokosz, dokończenie kolekcji, klasyka superbohaterska, Batman, dokończenie Knightfalla i start Ziemi Niczyjej, kontynuację serii Epic z Marvela, Punisher, Punisher, pewne ożywienie znowu Skargi Utraconych Ziem, bo tam się pojawiło więcej tomów, czyli bardzo dużo komiksów klasycznych, które, których kolejne tomy, wznowienia, nowe wydania trafiły na rynek i, i są, jak były w poprzednich latach, taką podstawą oferty Egmontu. Ale Egmont nie próżnował też, jeśli chodzi o nowości. Był to też rok wielu aktywności w takich nowych obszarach. No, oczywiście manga jako zupełnie nowy temat. Dwa nowe popkulturowe takie duże tematy, czyli gry Ubisoftu i Dungeons and Dragons jako temat.
Komiksy edukacyjne, w szczególności ta seria Nauka z komiksem, bardzo mocne wsparcie dla serii o, o naukowcach. Pojedyncze komiksy, które są ciekawymi tytułami, które przynieśliśmy na rynek w tym roku, jak tysiąc sześćset dwadzieścia dziewięć o, o żeglarzach, o marynarzach, bardzo, bardzo, do, bardzo dobry komiks Dorisona. Cody dla dzieciaków, taki one-shotcik, żeby wam nie przepadł gdzieś ten Cody o misiu, bardzo proszę. Gun Honey, bestsellerowa seria z Anglii. No wreszcie duża inwestycja, duże wejście z cyklem Świat Akwilonu, wielkie uniwersum fantasy wprowadzane bardzo dynamicznie na rynek. Także z jednej strony tradycyjnie Egmont opiera się na klasyce, na superbohaterach, na długich seriach, to jest specjalność tego wydawnictwa. Z drugiej strony cały czas Egmont wprowadza na rynek nowe rzeczy, pokazuje nowe tytuły, no i szuka nowych klasyków oczywiście. Jeśli spojrzycie Państwo na listę bestsellerów, ona ma się pojawić pod tym nagraniem, to oczywiście na czołowych miejscach znajdziecie klasyczne tytuły, te związane z brandami Kajko i Kokosz, Asteriks, Thorgal, um, Wiedźmin, Cyberpunk. Niewiele na tej topce jest komiksów superbohaterskich, jeżeli chodzi o sprzedane egzemplarze. Natomiast oczywiście, ponieważ komiksy superbohaterskie są droższe okładkowo niż, niż komiksy dla dzieci, no to rzecz jasna yy, dla firmy ten cały superbohaterski biznes również jest bardzo ważny, no bo wydaje Egmont kilkadziesiąt tytułów z Marvela i kilkadziesiąt tytułów z D C rocznie. Także tutaj sobie możecie zobaczyć topkę. Chciałbym wspomnieć też o trzech takich wydarzeniach wokół komiksowych, niezwiązanych z Egmontem i może z rynkiem, ale jakichś takich istotnych z mojego punktu widzenia i dla mnie osobiście. Po pierwsze, miał w zeszłym roku, w mijającym roku premierę film fantastyczny Matt Parey, czyli film biograficzny o Maćku Parowskim, wieloletnim redaktorze pisma Fantastyka, współtwórcy Funkiego Kowala, jednej z najważniejszych osób w historii polskiej popkultury, tej drukowanej popkultury, dla mnie przez lata taki trochę sparring partner w fantastyce w latach osiemdziesiątych i na początku dziewięćdziesiątych. Maciek i prowadzone przez niego pismo było na wojnie z, ze mną i z grupą moich przyjaciół, którzy tworzyli taką grupę literacką Klub Twórców, żeśmy tam się okładali felietonami, esejami, opowiadaniami całkiem mocno, a potem się zaprzyjaźniliśmy i bardzo dużo czasu spędziliśmy na rozmowach o, o fantastyce, o historii, o polityce, o kulturze. Bardzo, bardzo ważna postać w historii polskiego komiksu, polskiej fantastyki, polskiej popkultury, więc jeśli tego filmu nie widzieliście, Matt Parey, a chcecie zrozumieć trochę polską kulturę lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, To warto, żebyście go gdzieś tam sobie zobaczyli. Osobiście dla mnie bardzo, bardzo ważny film. Ciekawym wydarzeniem tegorocznym, ważnym też chyba, jest Hugo dla Bartosza Sztybora za scenariusz jednego z cyberpunkowych komiksów. Pierwsze Hugo w polskiej historii nie dostał go żaden autor polskiej fantastyki, pisarz, a dostał go scenarzysta komiksu. To jest ciekawe w ogóle i to pokazuje w jakiś sposób przemiany kulturowe, przemiany popkultury w ogóle. Mamy Hugo nie za literaturę, nie za prozę dla Polaka, choć polska fantastyka od dekad jest bardzo mocna, tylko mamy nagrodę Hugo za scenariusz do komiksu, który powstał jako komiks bazujący na świecie gry komputerowej, stworzonej przez polskie studio, ale która to gra komputerowa bazuje na grze fabularnej stworzonej przez amerykańskiego twórcę dawno, dawno temu. No taki multimedialny konglomerat mediów, języków, krajów, miks indywidualności twórczej, pojedynczy autor, ale też pewien zespół pracujący nad całym przedsięwzięciem dużym, jakim jest gra komputerowa. No i jest to Hugo, sukces. Bartoszowi gratulowaliśmy, gratulowaliśmy już kilkakrotnie, mogę to zrobić jeszcze raz. A jest to też taki ciekawy syndrom przemian popkultury, ale też pokazujący, gdzie być może polska popkultura jest najmocniejsza w tej chwili po prostu. I nie chodzi o pieniądze, choć o, o nie również, ale, ale gdzie tam ona może na świat wyjść znacznie łatwiej niż, niż w innych obszarach, w obszarze prozy na przykład. No i wreszcie trzecie duże wydarzenie to jest oczywiście otwarcie Muzeum Komiksu i Narracji Interaktywnej w Łodzi. To marzenie pokoleń geeków komiksu. Oczywiście każdemu się to muzeum może podobać albo nie podobać, mniej lub bardziej. Każdy sobie musi to obejrzeć, sam ocenić. Niemniej jest to placówka niezwykła, mi się wydaje, że bardzo ciekawa. Miejsce, w którym zgromadzono mnóstwo oryginałów, wiedzę, doświadczenie, to wszystko, czym polski komiks jest od kilkudziesięciu lat, też pokazujące, jak on się zmienił z takiego zupełnie niszowego hobby, z mikroskopijnymi nakładami, fanzinami i konwentami, na które przyjeżdża po trzysta czterysta osób i gdzie stare komiksy i ksera komiksów francuskich sprzedawane są z kartonowych pudeł, do medium, które potrafi skupić kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy osób na festiwalu i które obsługuje taką instytucję. Częścią otwarcia tego Centrum Narracji Interaktywnej komiksu Była też wystawa Grzegorza Rosińskiego, autorska, ona cały czas tam jest do obejrzenia i to jest coś, co koniecznie musicie zobaczyć. Fenomenalna wystawa z mnóstwem oryginałów, obrazów, grafik komiksowych, tych przygotowawczych do, do, do tworzenia komiksów, ale też z grafikami Grzegorza z czasów, gdy ilustrował książki, świetnie zresztą ilustrował, czy to popularno-naukowe, czy historyczne. Więc no, myślę, że kolosalne wydarzenie i, i bardzo ciekawe miejsce warte obejrzenia, zwiedzenia i spędzenia tam całego dnia. Także podsumowując, rok pewnie niełatwy, ale jednocześnie bardzo interesujący, w sumie okej, na różnych poziomach, mnóstwo nowych, ciekawych komiksów dla fanów komiksów, nie tylko z Egmontu, mnóstwo wydarzeń wokół komiksowych, mnóstwo instytucjonalnych zmian, które sprawiają, że na trwałe pewne obiekty, miejsca w polskim komiksowym świecie goszczą. Dobry rok. Dla mnie też. Życzę wszystkiego dobrego na ten rok nadchodzący. Niech on nie będzie gorszy. Wystarczy, że nie będzie gorszy. Dużo fajnych komiksów do czytania. No i możecie już teraz z powrotem oddać się przygotowaniom do świętowania Sylwestra i Nowego Roku. Jak znam fanów komiksów, to po prostu oznacza to przygotowanie sobie solidnego stosiku z kubki wstydu przy nocnym stoliku, bo kto by tam chodził na jakieś imprezy, kiedy można przez sześć godzin w nocy czytać komiksy, prawda? Do zobaczenia w nowym roku.